Cześć, karta na dzień dwunastego października, ósemka monet. W uproszczeniu jest to karta zaangażowania, czyli jeżeli chodzi o pracę, jak najbardziej jesteśmy zaangażowani, doceniani. Otwiera się nawet furtka, by ewentualnie doszło do jakiegoś awansu z naszej strony. Musimy tylko znaleźć jakieś rozwiązania, musimy tutaj po prostu przebić się. Jeżeli chodzi o kwestie relacyjne, jak najbardziej jedna i druga strona chce rozwoju tej relacji. No tyle, że ta relacja ma sporo do przepracowania. Będzie trzeba tutaj włożyć jeszcze sporo wysiłku, by się rozwinęła. Na pewno musimy zastanowić się nad daną monotonią. No musimy wyszukać jakieś bardziej elastyczne formy, być sprytnym w tym wszystkim. Wtedy osiągniemy nasze cele. Pozdrawiam, życzę miłego dnia.